Małpki, małpki, wesołe małpeczki, skaczą po drzewach, robią fikołeczki. Małe, zwinne, wesołe i figlarne, cały dzień bawią się, zabawy nieustanne. Małpki mają długie ogonki, futro miękkie jak puchate poduszki. Skaczą z drzewa na drzewo, głośno się śmieją, bawią się wesoło. Małpki, małpki, wesołe małpeczki, skaczą po drzewach, robią fikołeczki. Małe, zwinne, wesołe i figlarne, cały dzień bawią się, zabawy nieustanne. Małpki mają długie ogonki, futro miękkie jak puchate poduszki. Skaczą z drzewa na drzewo, głośno się śmieją, bawią się wesoło. Małpki, małpki, wesołe małpeczki, skaczą po drzewach, robią fikołeczki. Małe, zwinne, wesołe i figlarne, cały dzień bawią się, zabawy nieustanne. Uwielbiają owoce soczyste, banany, mango, papaję, wszystko co pyszne. W dżungli skaczą wesoło, szukają smakołyków, cały dzień biegają bez żadnych uników. Małpki, małpki, wesołe małpeczki, skaczą po drzewach, robią fikołeczki. Małe, zwinne, wesołe i figlarne, cały dzień bawią się, zabawy nieustanne. Gdy zmęczone już są, siadają na gałęzi, śpiewają cicho piosenki, bo zmrok się zbliża. Zamykają oczka, śnią o nowych przygodach. Jutro znów będą biegać w swoich marzeniach. Małpki, małpki, wesołe małpeczki, skaczą po drzewach, robią fikołeczki. Małe, zwinne, wesołe i figlarne, cały dzień bawią się, zabawy nieustanne.